Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem pokrótce omówimy pewien problem, który yy, nazwę yy, pulapka specjalizacji. O problemie specjalizacji, jeśli chodzi o dziedzinę wiedzy, w której ktoś studiujący latami się specjalizuje, w swoim eseju pisał dość obszernie, w swoim eseju Bunt Mas, yy, wspomniał pan yy, José Ortega y Gasset, hiszpański filozof, no i też krytyk społeczeństwa masowego, które oczywiście nie dąży do, do doskonałości, nie chce się doskonalić, nie chce pracować nad sobą, tylko człowiek masowy chce, żeby standardem stały się po prostu standardy masowe, czyli standardy plebsu, czyli to, co proste, wygodne i na krótko przyjemne, nawet jeśli destrukcyjne, dlatego konsumpcjonizm dzisiaj tak rządzi i tak naprawdę yy, praca nad sobą czy samodoskonalenie się to jest coś, czym człowiek masowy się brzydzi, a nawet tego nienawidzi. Dlatego polecam e, raz jeszcze e, Bunt Mas pana Ortegi y Gasseta i zawsze e, jest sobie warto ten tekst odświeżyć. Ten tekst należy do jednej, do grupy właśnie książek czy utworów, czy należałoby powiedzieć, bo są różnej długości, do których powinno się wracać. Wracając właśnie do pułapki specjalizacji, o której chcę mówić, chciałbym właśnie zwrócić tutaj uwagę na poważny socjologiczny problem. Gdyż człowiek wykształcony, a im wyższy tytuł, to tym bardziej, ma wśród ludu jednak poważanie. Pan profesor, pan doktor, uczony i tak dalej. W związku z tym, jak ma poważanie, to jest traktowany jako pewnego rodzaju autorytet, czy nawet autorytet. Co innego, jeśli jest się autorytetem we własnej dziedzinie, w której jest się wyspecjalizowanym, jeśli naprawdę człowiek uczciwie się uczył, studiował i zgłębiał tą dziedzinę, a co innego, jeśli ktoś uzurpuje sobie autorytet w dziedzinie, na której się w ogóle nie zna. A niestety w obecnym systemie edukacji ludzie specjalizują się latami wąsko, będąc, jeśli są zdolni i uczciwie pracujący, specjalistami w jakiejś tam dziedzinie, ale natomiast nie mają już pojęcia o innych dziedzinach, dlatego są też podatni na manipulacje, a jeszcze przy okazji są pyszni, bo przecież są doktorami, profesorami i czują się uprawnieni do tego, by wypowiadać się w każdym temacie z mocą właśnie specjalisty w każdej dziedzinie, o, z jakiej pytania nie dostaną. To jest oczywiście złe. Prowadzi to do kompletnego pomieszania faktów, pomylenia ludziom w głowach i manipulacji. Dlatego przez wiele korporacji czy polityków profesorowie są wykorzystywani w procesie manipulacji tłumami i sposoba, sposobem myślenia tłumów. A i w samej nauce wąska specjalizacja, bardzo wąska, jest zła, ponieważ jeśli ktoś się zajmuje tylko określoną grupą związków, nic nie wie o innych, to w pewnym momencie, jeśli tylko latami siedzi wyłącznie w tym temacie, to zaczyna się pętlić i rozważa problemy już coraz bardziej nieistotne, a nawet już coraz bardziej wydumane, często nieistniejące. I traci kontakt z innymi, nawet ze specjalistami z dziedzin bardzo pokrewnych nie jest się już w stanie porozumieć. Specjalizacja, jak to zauważył pan Jose Ortega y Gasset, jest dziedzictwem dziewiętnastowiecznej edukacji, która oczywiście wyeliminowała, można powiedzieć, przez dziewiętnasty wiek praktycznie analfabetyzm, zwłaszcza ze społeczeństw amerykańskich i północnoamerykańskich, ale doprowadziła właśnie współczesna akademia, czyli twór pruski, potem e, tak naprawdę amerykański, zwłaszcza po projekcie e, Manhattan, ale i wcześniej te szkoły protestanckie e, to były też takie rygorystyczne i bardzo schierarchizowane. Te dwie akademie, które dzisiaj dominują na świecie, nie są to jedyne systemy akademickie, ale dominujące i najbardziej w cudzysłowie prestiżowe, doprowadziły do tego ten pruski, protestancki, amerykański system do wykształcenia ludzi mądrych wąsko. Oczywiście nie wszyscy, ale ci z nich, co się uczyli, się wyspecjalizowali, mądrych wąsko, ale głupich szeroko. I to jest właśnie pułapka wąskiej specjalizacji. Tak samo lekarze. Zajmuje się na przykład tylko okiem albo, albo lewą ręką, a nie ma już pojęcia o innych organach pacjenta. W związku z tym na najbardziej powszechne dolegliwości najczęściej nie jest w stanie pacjentowi niczego dobrze doradzić, co jest po prostu nieszczęściem. I bardzo często spotykamy się z tym, że e, na przykład lekarz nie ma w ogóle pojęcia, co doradzić pacjentowi na najprostsze choroby świata tego. No i właśnie przestrzegam ludzi przed pułapką wąskiej specjalizacji. Należy się uczyć, należy zdobywać wiedzę, ale e, oczywiście w swojej dziedzinie być bardzo dobrym, ale także patrzeć na świat obok i zobaczyć, że cały nasz świat jest tak naprawdę systemem naczyń połączonych i zbiorem oddziaływań, wzajemnych interakcji, o których musimy mieć pojęcie, by dobrze zrozumieć świat, który nas otacza. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.